Laudetur Jezus Chrystus. Rozpoczynamy dzisiaj nowy cykl, cykl poświęcony katechizmowi katolickiemu świętego Piusa Dziesiątego. I pierwszy punkt, którym się dzisiaj zajmiemy, będzie rozłożony aż na dwa filmy. Zachęcam też do wsparcia zbiórki, ponieważ opracowanie tematów, za które zabieramy się w tym miesiącu, wymaga od, ode mnie uzupełnienia biblioteki. Także kto może, proszę zajrzeć. Odnośnik do zbiórki jest na samym szczycie opisu filmu i tam można zobaczyć, o co tak naprawdę w tej zbiórce chodzi. Tymczasem przejdźmy od razu do pierwszego punktu. Pytanie. Czy jesteś chrześcijaninem? Odpowiedź. Tak, jestem chrześcijaninem za sprawą łaski Pana Boga. Może się to wydawać zupełnie oczywiste, co to znaczy być chrześcijaninem. No, być kimś, kto podąża za Chrystusem. Jednak chciałabym, żebyśmy temu konkretnemu terminowi się przyjrzeli. Dlatego powiedziałam, że ten pierwszy punkt będzie rozbity na dwa filmy, bo o łasce Bożej sobie powiemy w następnym. Natomiast na początek chciałam przywołać takie zdanie napisane przez angielskiego króla, który żył w dziewiątym wieku, Alfreda Wielkiego. I otóż on o byciu chrześcijaninem pisze tak. Zaszczycamy się szacownym i wspaniałym chrześcijan nazwiskiem, a mało się takich znajduje, którzy by pełnili obowiązki chrześcijaństwa. Od razu też zaznaczę, że wszystkie źródła, które dzisiaj wykorzystałam, znajdą Państwo w P D F-ie. Wszystkie materiały, wszystkie cytaty, to co wskanowałam. W opisie filmu również jest odnośnik. Ale teraz wróćmy do naszego głównego wątku. Oczywiście nasze miano chrześcijan pochodzi od imienia naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus, Jezus Chrystus. Chrystus, czyli wybraniec, ktoś, kto jest namaszczony. Teraz termin chrześcijanie. I tu sobie spojrzymy do dziejów apostolskich. W Antiochii też po raz pierwszy nazwano uczniów chrześcijanami. To miano, wbrew temu, co się może wydawać, niekoniecznie miało od razu pozytywną konotację. To było po prostu takie trochę przezwisko nadane wyznawcom Chrystusa przez Antiocheńczyków. I spójrzmy na jeszcze jeden fragment z dziejów apostolskich. To jest moment przesłuchania świętego Pawła. I święty Paweł mówi tak. Czy wierzysz, królu Agryppo, prorokom? Wiem, że wierzysz. Na to Agryppa do Pawła. Niewiele brakuje, a przekonałbyś i mnie i zrobił ze mnie chrześcijanina. A więc tu widzimy już to słowo już w dziejach apostolskich pojawiające się w takiej, powiedzmy, obojętnej konotacji. Ale dalej spójrzmy na jeszcze jeden fragment, pierwszy list świętego Piotra Apostoła. Jeżeli zaś cierpi jako chrześcijanin, niech się nie wstydzi, ale niech wychwala Boga w tym imieniu. I więc tutaj już widzimy tą taką sugestię, że to niekoniecznie było uważane za coś, za coś pozytywnego, kiedy się o kimś powiedziało chrześcijanin.
Świadectwo tego, czym jest bycie chrześcijaninem, znajdujemy też w bardzo starym tekście ojców Kościoła, mianowicie w męczeństwie świętego Polikarpa, biskupa Smyrny. I czytamy w tym tekście następująco. To jest opis męczeństwa. W końcu go wprowadzono, czyli świętego Polikarpa, i wrzask był wielki, kiedy ludzie usłyszeli, że Polikarp został pojmany. Prokonsul kazał go stawić przed sobą i zapytał, czy to on jest Polikarpem. Gdy Polikarp potwierdził, usiłował go nakłonić do zaparcia się, mówiąc: miej szacunek dla swego wieku i inne rzeczy podobne, jak to zwykle w takich wypadkach mówią. Złóż przysięgę na szczęście Cezara, zmień zdanie. Powiedz precz z bezbożnikami. Polikarp zaś skierował surowe spojrzenie na ów cały tłum bezbożnych pogan zgromadzonych na stadionie, a pogroziwszy im ręką westchnął i wznosząc oczy ku niebu powiedział: precz z bezbożnikami. A gdy prokonsul nalegał i mówił: przysięgnij, a uwolnię cię, przeklnij Chrystusa. Odrzekł mu Polikarp: osiemdziesiąt sześć lat mu służę, a nic złego mi nie uczynił. Jakże mógłbym lżyć mojego króla, który mnie zbawił? A gdy to mówił i wiele jeszcze innych rzeczy, przepełniała go siła i radość, a twarz jego jaśniała łaską. Nie tylko nie był załamany ani zaniepokojony tym, co mu powiedziano, lecz wręcz przeciwnie. To właśnie prokonsul się zdumiewał. Posłał też swego herolda na środek stadionu, żeby ogłosił trzykrotnie. Polikarp oświadczył, że jest chrześcijaninem. Na te słowa herolda cały tłum pogan i Żydów zamieszkałych w Smyrnie w nieopanowanym gniewie zaczął krzyczeć wielkim głosem. Oto nauczyciel Azji, ojciec chrześcijan, burzyciel naszych bogów. To on uczy tylu ludzi, żeby nie składali ofiar i nie kłaniali się bogom. Polikarp oświadczył, że jest chrześcijaninem. Nie tylko dlatego wybrałam ten tekst, że jest to bardzo stary tekst, w którym pojawia się mowa o tym, że ktoś jest, że ktoś się identyfikuje jako chrześcijanin, ale także dlatego, żebyśmy zastanowili się nad tym, na ile jesteśmy gotowi rzeczywiście cierpieć dla Chrystusa. Wbrew pozorom my żyjemy w prawdziwie bezbożnym kraju, kraju, który jest z pozoru katolicki. I bardzo wielu katolików, także ze środowiska tradycji, już się trochę nauczyło, żeby kłaść uszy po sobie i ukrywać tą swoją wiarę w Chrystusa. Czy być na takiej, powiedzmy, neutralnej stopie. Zastanówmy się nad tym dobrze, jak wielu ludzi oddało życie kiedyś bo nie chcieli się Chrystusa zaprzeć. I jeszcze jeden fragment z, z najstarszych tekstów Kościoła. Jest to przypowieść, jedna z przypowieści, jakie znajdujemy w pasterzu Hermasa. I jest to przypowieść zatytułowana Chrześcijanie w świecie. I to, jest, to są słowa, które kieruje ten pasterz objawiający się Hermasowi. Cytuję. Powiedział mi, wiecie, że mieszkacie na obczyźnie, wy, słudzy Boży. Wasze miasto odległe jest od miasta tego. Jeśli więc znacie, mówi, wasze miasto, w którym macie zamieszkać, po co gromadzicie tutaj ziemię, kosztowne urządzenia, budowle i niepotrzebne domy? Przecież ten, kto gromadzi takie rzeczy w tym mieście, najwyraźniej nie oczekuje, że wróci jeszcze do miasta ojczystego. Bezrozumny, wątpiący i nieszczęsny człowieku, czyż nie pojmujesz, że wszystko to jest obce i pod władzą kogo innego? Powie ci pan tego miasta, nie chcę, żebyś mieszkał w mieście moim. Idź precz z niego, ponieważ nie słuchasz praw moich. A ty masz tu ziemię, domy i liczne posiadłości. Co więc poczniesz, gdy cię wyrzuci z twoją ziemią, twoim domem, domem i całą resztą, które dla siebie przygotowałeś? Mówi ci bowiem słusznie pan tego kraju. Albo bądź posłuszny prawom moim, albo kraj ten opuść. Cóż ty zatem zamierzasz uczynić, skoro słuchasz praw miasta ojczystego? Czy z powodu twej ziemi i pozostałych posiadłości wyprzesz się całkiem praw swoich i będziesz żył według praw tego miasta? Bacz, by to wyparcie się nie okazało się dla ciebie niebezpieczne. Jeśli bowiem zechcesz powrócić do miasta twego, już cię w nim nie przyjmą, gdyż zaparłeś się praw twojego miasta i zostałeś zeń wyłączony. Uważaj zatem, mieszkaj jak na obczyźnie. Nie zachowuj dla siebie nic ponad to, co ci jest naprawdę potrzebne. I bądź gotów do opuszczenia tego miasta, gdy jego władca zechce cię wyrzucić jako tego, co sprzeciwia się jego prawom. A ty wówczas powrócisz do miasta ojczystego i będziesz tam żył bez przeszkód, w radości. Baczcie więc pilnie wy, którzy służycie Panu i macie Go w sercach waszych. Czyńcie dzieła Boże, pamiętając o Jego przykazaniach i danych wam obietnicach. I ufajcie Mu, że je spełni, jeśli tylko zachowacie Jego przykazania. Zamiast pól wykupujcie zatem według swoich możliwości ludzi, którzy są w potrzebie. Odwiedzajcie wdowy i sieroty i nie pogardzajcie nimi. A wasze bogactwo i wszelkie urządzenia zużyjcie na tego właśnie rodzaju ziemię i domy, gdyż w tym celu otrzymaliście je od Boga.
Po to bowiem Pan was wzbogacił, abyście taką posługę dla Niego pełnili. Znacznie lepiej jest kupować ziemię i posiadłości i domy tego rodzaju, gdyż znajdziesz je w mieście twoim, kiedy tam powrócisz. Taka rozrzutność jest piękna i wesoła, przynosi zaś nie strach i troskę, ale radość. Rozrzutności pogan nie naśladujcie. Nie jest ona dobra dla sług Bożych. Uprawiajcie waszą własną rozrzutność, którą możecie się cieszyć. A więc ten pierwszy punkt, czy jesteś chrześcijaninem, chciałabym, żebyśmy wzbogacili o rozważenie tych przeczytanych fragmentów. Tu jeszcze zwrócę uwagę, że w tym pasterzu Hermasa, tak, w tej przypowieści o chrześcijanach w świecie, tam jest dość dużo w przypisach, ja celowo to wskanowałam razem z przypisami, żeby Państwo zobaczyli, ile tam jest fragmentów Pisma Świętego, które warto sobie włączyć do tego rozważania. I to na dzisiaj byłoby tyle. Zachęcam do subskrypcji. Dziękuję bardzo za obejrzenie tej katechezy. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.